Jakbyś nie wiedziała. O, tam coś leci, zobacz.
Mówcie, kiedy wystartuje i gdzie jest start.
Czekaj, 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 czekaj. O, poszedł. I na las. One wszystkie tam na te drzewa latają. Góry, Iwona, bądź gotowa, bądź gotowa, bądź gotowa. Idzie, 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 idzie. Ale szybko mu poszło! Wow!
Pierwszy.
Temu szybko poszło! Wow. Złapałaś? O, wszedł, nie? To mówię, już za tych drzew tak szybko wyszedł. Poszedł.
Trzymaj, trzymaj, będziemy.
Ale jak się zawzięcie trzyma.
Zobacz, jak ładnie, zobacz, jak ładnie wygląda.
No. No, widzisz, jak złapałaś, jak cię pokierowaliśmy?
No mówię. Oczywiście. No bo ja mówię z was, jak mówicie, bądźcie gotowa, no to bądźcie gotowa, bądź gotowa.
Ale zobacz, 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 jak teraz
Idź, Oskar, dalej.
Zjeżdża, zjeżdża. Jedzie, jedzie, pomału, ale jedzie. A nie, oni tu go ściągają. A ja myślałam, że on zjeżdża.
Jeżdżę powoli.
No. Są już zdrady. Co?
Ale tak, a weź
Już jedzie na dół, już jest całkiem blisko.
Gabi?